Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Nitek.pl, a to jest nasz drugi odcinek serii Don't Starve. Dzisiaj sobie pogramy, zrobimy nową grę, bo <laughs> musimy niestety, poprzedni odcinek nasz okazał się niepowodzeniem. Czytałem Wikipedię, już mniej więcej wiem, o co chodzi. Tak mniej więcej sobie przypomniałem ten cały system. Myślę, że tym razem się uda. Moim celem jest zdobycie bumerangu, bo tą broń uznałem za dość ciekawą. I dlaczego mi... O, dobra, działa, działa. Say, pal, you don't look so good. You've better find something to eat before night comes. Okej. No to tak jak poprzednio oczywiście zaczynamy. Ta sama scena. Musimy znaleźć coś ciekawego. Coś, ogólnie coś do jedzenia. No, tu ptaszek nam już zjada nasionka, nieładnie. Dobra. Mamy dzień pierwszy. Wiem, że jest ten cykl całej zimy. Zima, deszcze, burze, śniegi, zamiecie, trzęsienia ziemi. Naprawdę tego jest teraz masa. Jeszcze do końca nie wiem, jak ten cykl pór roku działa, ale mam nadzieję, że uda mi się <laughs> to zorientować w miarę szybko, żebym potem znowu nie zapomniał o czymś i nie umarł jakąś głupią śmiercią. Dobra, no ale tymczasem mamy tu jakieś marcheweczki, to nam się bardzo przyda. Do jedzonka zawsze coś się przydaje. Kwiateczki też możemy sobie pozbierać, sobie, nie wiem po co, ale sobie pozbieramy. Dobra, teraz tak jak to nasza mapa wygląda. No na razie nic ciekawego. Pozbieramy jeszcze troszeczkę tych całych materiałów. Myśmy mieli już jakieś zapasy. To jest motylek. O, tu jest jakiś... Aha, on śpi. Dobrze. Nie będziemy mu przeszkadzać. Zamówiłem sobie mikrofon, który myślałem, że przyjdzie dzisiaj. Ale no niestety dopiero w poniedziałek mówią, że przyjdzie. Jestem bardzo zadowolony. Myślę, że z tej okazji zrobię coś fajnego, coś specjalnego. Ale to będzie niespodzianeczka. Dobra, już trochę tych surowców mamy, nie? Jeszcze tylko parę kwiateczków. Jeden kwiateczek. O, tutaj co nam przyjdzie do akurat.
Do rączki. O, co, idziemy do góry czy na dół? <clears throat> Aha, to jest ten sam świat chyba, bo to jest ten cypel. Tak mi się coś wydaje, że to jest to sama. Choć w sumie nie wiem. Bo wiem, że to się kiedyś generowało tak, że ten sam świat, potem można było sobie zmienić świat. No nie wiem, nie wiem. Dobra, idziemy w dół. Tom, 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 tom. Ciemne krainy. Ale pusto tutaj. Dobra, przydałby się znaleźć jakiś kamień. O, tutaj będą bufalo. Myślę, iż będą. Tak, są. Idzie bufalo. O, i mamy kubkę. To się nam przyda. Kupsko jest przydatne. Potem z tego będziemy mogli robić tak. Co tutaj jest? No jeszcze nie do końca to ogarniam. Ale będziemy mogli robić takie pola uprawne. Okej, to sobie zbierzemy. A, ale chyba już widzę, że to jest inna mapa. Przynajmniej tak mi się zdaje. Tom, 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 tom. To jak umrzemy. Tak. To jak umrzemy, odrodzi nas w tym miejscu. Tak mi się zdaje, że to będzie to. Także mamy już jakieś życie zapewnione. Głód nam trochę maleje. Ale to nic. Myślę. Dobra, to będzie można potem papeczki na króliczki. <coughs> Dobra. <coughs> Przepraszam bardzo. <coughs> Tutaj mamy ul. To się potem przyda. Na pewno. Z tego będzie miodek. Uuu, robi się ciemno. A my nie mamy siekarki, kamienia. Nie możemy zrobić ogniska. Jest bida. Jest bida. Dobra, szybko szukamy kamienia. Bo będzie źle. Krzemień i dobra, jest pierwszy krzemień. Szybko robimy X i kopiemy. Bo potrzebujemy na ognicho. Bez tego ani rusz. Dobra, zbieramy wszystko szybko. Chop, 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 chop. Dobra. Mam nadzieję, że żadne nietoperze tym razem nas nie zaatakują. Teraz tak, gdzie jakieś dobre miejsce na obóz? Póki co, nie wiem. Dobra, jest tak, żebyśmy znowu nie sfailowali. Jak będzie tak gdzieś tutaj strzałeczka, to To. Założymy obóz. O, słyszę jakieś dźwięki tajemnicze. Dobra, jeszcze trochę drewna musimy wykopać. Kurczę, co to za dźwięki? Jakieś buczenie, burczenie. Trochę to straszne. Dobra, ale przydałby nam się jeszcze krzemień. Trochę więcej krzemienia. Bo tak tutaj zrobimy sobie, myślę, bazę pierwszą. Wypadową. Dobra, powoli będzie trzeba zakładać obóz. Jeszcze trochę tego drzewa pozyskamy. Okej. Dobra, już będzie trzeba zakładać obóz. Dobra, postawimy ognicho. Już się zabezpieczymy. O, kolejna takie coś. <laughs> No spoko. Chyba dobrze, to chyba dobrze. <laughs> Dobra, dołożymy do pieca. Dobra, a tymczasem tutaj pozbieramy, co jest wkoło naszej bazy. Możemy zrobić jeszcze jaśniej. O. I możemy tu pozbierać drewno. Chop, chop. Okej, siekierka nam się nie rozwaliła, ale to nic. Pozbieramy kwiatuszki. O, to nam wzrasta nam poziom, nie wiem jak to nazwać, umysłowy. <laughs> Jak zbieramy kwiatuszki. Także dobrze. Ciekawe, czy to działa tak, jakbyśmy posadzili. A nie. Może... Nie, to chyba nie o to chodziło. A tymczasem jak stanie nowy dzień, to bardzo ważnym elementem będzie zebranie krzemienia, bo bez tego ani rusz. Narzędzia musimy zrobić. Co my tu możemy? Trap. Dobra, trap możemy, ale co tutaj? Science Machine to potem będzie trzeba. Wintermometry. Aha, tu mamy te wszystkie termometry. No spoko. A potem będziemy sobie zrobimy sobie bumerang. Okej, stał nowy dzień. Idziemy na poszukiwania surowców.
O, kolejne pszczółki. I indoor, ale chyba mu nic nie zrobimy. Bez broni jakiejkolwiek. O, drugi indoor. Indory. Śmiesznie to wygląda. Dobra, pozbieramy te gałązki. Myślę, że przetrwamy jeszcze ten jeden dzień, jeśli nam się uda. I zakończę odcineczek. Taki skromny, ale jest. O, pająki. To będziemy musieli włócznie, jak chcemy walczyć z pająkami. Dobra, pozbieramy to, co w koło jest, bo jedzonko już nam... O. Dobra. Tutaj pig. Dobra, jeszcze sobie zbierzemy troszeczkę tych... A tymczasem, co my tu możemy zrobić? Pickaxe. No. Myślałem, że możemy jakąś broń zrobić, ale nie. Póki co nic takiego nie możemy zrobić. O. Pewnie potem jak zrobimy, musimy najpierw pewnie wykopać kamień, żeby zrobić Alchemy Engine, znaczy Science Machine. I wtedy dopiero będziemy mogli jakiś dresik sobie zrobić, znaczy <laughs> dresik, jakieś narzędzia typu broń. Ok, jest krzemień. To jest ważne. Dużo strasznie uli. O, żabka. Wolę z nią nie walczyć. I motylki. Butterfly, flutterby. <laughs> Dobra. Głód już nam doskwiera. I to mocno. O nie, żabka. O, ale żabka nas nie goni. To bardzo dobrze. I'm so hungry. No, już powoli jesteś głodny, widzę. Tylko co ja zrobię bez... No, jakieś tam mogę... Niby coś tu mogę zjeść, no. Dobra, trochę pojedliśmy. Okej, mam marcheweczki, to potem będziemy mogli robić pułapki na nasze wspaniałe króliczki.
Ale z marcheweczek też możemy potem jakieś potrawki robić śmieszne. A tak na razie zbieram wszystko i nic. O, już mamy strasznie dużo patyków. To potem będziemy mogli do ognia dodawać, także to nie jest źle. O, tutaj są pająki. O, fuck. Czyżbym właśnie się zabił? O, może zacznie walczyć z królikiem. A nie, po prostu uciekł, no fajnie. To bardzo dobrze dla nas. Ale to sobie zbierzemy jeszcze trochę tego siana. Trochę nudne to jest, ale nieważne. I don't care. I co my tam mamy? O, to się robi późno. Gdzie jest nasza baza? Czy to się wyświetla? Bo ja jeszcze już się raz zawiodłem nad tym. Tam coś jest. Tam też coś jest. A tymczasem nasza baza była gdzieś tu. Chyba. Albo tu. <laughs> Nie mam pojęcia. Nie no, priorytetem teraz jest kamień, żebyśmy zrobili taką bazę na stałe. Dobra. No teraz już mamy dużo surowców. Tylko tak. Tworzymy siekierę. Wynajdujemy sobie to. Mamy to i to. Dobra. Kopiemy drewno. Kopiemy drewno. Trochę was zanudzam, sorry, bardzo przepraszam was. Ale póki co sam jestem w Don't Starve taki zagubiony. Ale to się zmieni. Dobra, jeszcze pozbieramy trochę tego. Wolę sobie tego zaoszczędzić, byle potem nie mieć właśnie problemów z tymi surowcami podstawowymi. Mam nadzieję, że robię dobrze. Tu są pszczółki, ja wolę też do nich nie podchodzić jakoś super blisko, bo jak mnie zaatakują, to też chyba nie będzie przyjemnie. Ale tymczasem tak. Nie ma kamienia. Super, <laughs> nie ma kamienia. Może się zabić. Drugi dzień nie znalazłem kamienia, tylko sam jakieś kupsko zbieram. Dobrze, że chociaż są borówki. Dobra, zaraz będzie trzeba ognicho robić. Jeszcze tam pójdziemy troszkę dalej. To jakieś krzemienie są. Krzemienie.
Ojej. Dobra, powoli się będzie robić noc. Dobra, to zakładamy obóz tutaj. A, jeszcze chwileczkę, mam nadzieję, że to przeżyję. Uuu, nie wiem, czy deszcz... Mam nadzieję, że nie. O, i jakaś burza idzie, kurde. Dobra, to dajemy tutaj ognicho. I dajmy patyczki. Aha, pamiętam też, że się bardzo dobrze paliły liście. Nie wiem, czy to dalej tak jest. Dobra, ale przeżyliśmy drugą noc. We did it, guys! Także dzięki za oglądanie. Wiem, że trochę nudno, ale to się zmieni, ja wam to obiecuję. Jak znajdziemy kamień, to już lecimy z koksem. Także wielkie dzięki za oglądanie. Ciul! Fuck, zaraz to zgaśnie. <laughs> Dobra, znaczy się, wielkie dzięki za oglądanie i na razie. Siemanko.